A tymczasem posłuchajcie tekstu tej piosenki. Katolicy. Pewnego razu spotkałem pingwina, co w lodówce gasi światło i powiedział do mnie tak. Pozdrowienia dla pilota, co rysuje kredą niebo. Nie połykaj pestki, bo urośnie w brzuchu drzewo. I zapytał mnie, dlaczego podczas burzy zdjęcia robi niebo. Piekło. Ja wiem, ale ci nie powiem, jaki morał płynie z tego. Odpowiedzi szukaj sam. Druga zwrotka. Mnie wiedziało szczęśliwe dziecko, cieszyło się, jak pada śnieg. Teraz już mnie nic nie bawi, wszystko widziałem, piekło niebo zjadłem i wyżygałem. Posadziłem drzewo, ogoliłem irokeza i dostałem zeza. Teraz widzę mój świat rozmydlony na sześć świata stron. W przód, w bok, lewy, prawy, na dół, w górę, do tyłu. Chodzę niepocieszony. Ja wiem, ale ci nie powiem, jaki morał płynie z tego. Odpowiedzi szukaj sam. Wiadomo, że te teksty piosenek to były wcześniej napisane niż książka, dużo wcześniej, więc teraz nie pamiętam dokładnie roku, ale no, nie wiem, może z 10 lat temu.